Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj w Centrum Samochodów Używanych Lublin chciałem Państwu zaprezentować Volkswagena Arteona z 2018 roku w kultowym już lakierze kurkuma. Jest to wersja Elegance. Samochód pięknie się prezentuje. Piękne nadwozie Sportback. Prezentowany samochód pochodzi z roku 2018. Jest to silnik dwulitrowy diesla o mocy 190 koni. Pochodzi oczywiście z polskiego salonu. Przebieg w okolicach 127 tysięcy. We wnętrzu widzimy półskórę połączoną z alkantarą, fotele Ergo Comfort, elektrycznie regulowane oparcie, podparcie lędźwi również elektrycznie sterowane. Mamy tutaj silnik zespolony ze skrzynią DSG. Na pokładzie widzimy nawigację, asystenta parkowania, kamery 360 stopni, aktywny tempomat, Active Info Display. O, egzemplarz bardzo ładnie zachowany. Jeżeli chodzi o ten egzemplarz, w grę wchodzi cesja leasingu, więc jeżeli ktoś z Państwa jest zainteresowany samochodem, który może robić fajne koszty w firmie i odliczać sobie VAT, zapraszam do kontaktu. W opisie filmu znajdziecie Państwo link do Otomoto z pełną dokumentacją zdjęciową, z opisem pełnego wyposażenia. I zapraszam serdecznie do kontaktu. Pozdrawiam.